Cześć, z tej strony Kuba. Jeżeli nigdy nie smarowaliście wałka w waszej kosie spalinowej, to już dziś pokażę Wam, jak to prawidłowo zrobić. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was do oglądania. Także mamy tutaj takiego pacjenta, kosa 535 RX, bardzo popularny model, to jest następca 333R. W tej kosie mamy, wiadomo, silnik jak w każdej z tyłu, rurę. W tej rurze idzie nam wał napędowy do przekładni kątowej, który dalej napędza nam głowicę, żebyśmy mogli kosić. Myślę, że większość osób nie wie o tym, że się smaruje ten wał i też większość osób nie wie o tym, że gdy smarujemy przekładnię kątową, to nadmiar tego smaru trafia nam po wałku aż tutaj, pod sprzęgło. Często zdarza się takie coś, że znam takie przypadki, że przychodzi klient i mówi: panie, olej mi leci z wykaszarki. No nie ma prawa lecieć olej z wykaszarki, no bo tego oleju tam nie ma, tak? To jest dwusuwowa maszyna, więc jest tylko paliwo. I często ten nadmiar smaru właśnie tędy nam wypada. Także teraz Wam pokażę, jak zrobić to, żeby to wyczyścić ten wałek z tego starego smaru przepracowanego, wpuścić nowy, no i żeby zadbać o to, żeby kondycja tego wałka i tej rury, żeby tam nam nie powstawały luzy i żeby to pracowało jak najdłużej. Dobrze, także potrzebna nam będzie grzechotka albo imbus czwórka, taki łamany w pół. Ja sobie odkręcę tutaj osłonę tą przeciwbryzgową. Te śruby mogą się tam nam zapiec, więc trzeba uważać, żeby nie obrobić tej śruby. Jeżeli nam nie idzie, no to możemy sobie psiknąć jakimś środkiem penetrującym, poczekać chwilę i z powrotem spróbować odkręcić. Zdejmujemy sobie tą osłonę, idzie na bok. Teraz takim ruchem ściągamy sobie tutaj tą przekładnię kątową i już nam się ukazuje wałek. I tak jak mówiłem, tutaj jak ten korek odkręcimy i smarujemy, no to nadmiar smaru przez ten wałek nam wlatuje, tak? I tak jak widać tutaj to praktycznie bardzo mało smaru jest. Pracuję na sucho w tym miejscu, więc mamy w tej rurze wypełnienie, taki wkład, on jest prawdopodobnie z teflonu i ma za zadanie jakby ułożyskowanie tego wałka. No jeżeli pracuje na sucho, no to może tam się trochę przypiec i powstaje luz wtedy tej rurze i zaczyna nam wibrować kosa. Dobra, mamy wytarty wałek. Położymy tutaj i smarem smarujemy Robimy sobie taką sznitę tutaj, o. Ważne, żeby nie było tutaj takich tych miejsc wolnych, to można tak sobie rozsmarować. No i teraz analogicznie, tak jak wyjmowaliśmy, to wsadzamy, tak. Można sobie jeszcze tak tutaj przelecieć, o. Rozprowadzić ten smar. I wkładamy wałek. Teraz trzeba tam trafić tym kwadratem. Trzeba trochę pomanipulować, ale weszło bez problemu. No i identycznie tak jak rozkładaliśmy, składamy. Też musimy tutaj trafić tą przekładnią. Możemy sobie też tutaj wyczyścić w środku z tego smaru. Tak jak widzieliśmy, taki prosty zabieg może pozwolić nam na zwiększenie kondycji tego wypełnienia w rurze. A co ciekawe, może nawet zwiększyć sprawność naszej kosy, ponieważ gdy jest tam smar i to wszystko się smaruje, nie odbiera nam tyle energii to łożysko z tego wałka i mamy większą moc przekazywaną na głowicę. Więc jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i oczywiście subskrybujcie nasz kanał. Z mojej strony to wszystko. Żegnam się, cześć.